Siemanko, witajcie na kanale. Dzisiaj obiecana recenzja nowego modelu K S S L zero sześćdziesiąt dwa od K-Sport. Trochę sobie o niej pogadamy, potem zrobię jakiś test na wyciskaniu, sprawdzimy sobie na hantlach, ogólnie sobie ją przetestujemy i trochę sobie o niej powiemy. Jest już taki film na YouTube, ale teraz jest nowa wersja tej ławki, troszkę okrojona, więc sobie powiemy, czym się charakteryzuje ten nowy model i na co zwracać uwagę przed zakupem. Zobaczcie sobie, jak się na niej ćwiczy. Jedziemy z tematem. Jeśli chodzi o tą ławkę, to producent tutaj poszedł bardziej w kompaktowe rozwiązania i wytrzymałość jest trochę mniejsza. sto pięćdziesiąt kilogramów, przetestujemy ją sobie, sprawdzimy, czy tyle udźwignie, czy udźwignie więcej. Zdecydowanie jest to ławeczka, którą możemy polecić początkującym, osobom, które mało ważą albo zaczynają swoją przygodę z domową siłownią. Ewentualnie jeżeli ktoś ćwiczy na mniejszych ciężarach albo na przykład z hantlami. Jeżeli szukacie czegoś pod duże ciężary, to zobaczcie sobie K S G zero zero trzy. Ta ławka jest właśnie raczej preferowana dla tych ludzi, którzy mają mało przestrzeni, a mimo wszystko chcą poćwiczyć sobie z ławeczką na jakichś tam ciężarach. Waży dziesięć kilo, wytrzymałość sto pięćdziesiąt kilo, jest składana, możecie ją sobie schować pod biurko. Zaraz Wam podam, jakie ma mniej więcej wymiary. Profil jest szerokości cztery na cztery, jeśli chodzi o ten podstawny. To ramię, które nam podpiera siedzisko, jest cztery na dwa centymetry. I zawsze też pytacie o to, jakie są wymiary części do leżenia. To jest siedemdziesiąt cztery centymetry długość. W najszerszym tutaj miejscu jest trzydzieści centymetrów. Gąbka jest, deska jest gruba na centymetr, a gąbka jest gruba na dwa centymetry. Ta część, na której siedzimy, to jest trzydzieści centymetrów na dwadzieścia dziewięć. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem poziomów regulacji, bo jest też skos w dół i to nasze siedzisko ma dwa poziomy regulacji. Macie uchwyt do robienia brzuszków, także myślę, że jeżeli ktoś chce robić jakiś podstawowy trening na mniejszych ciężarach, to powinien być zadowolony z tego produktu. Moja waga osiemdziesiąt kilo, na sztandze mamy gryf dwadzieścia i czterdzieści, czyli sześćdziesiąt, czyli mamy tutaj ile? sto czterdzieści kilo obciążenia na tej ławce.
Jak widzicie, nic się nie dzieje, nie rusza się, nie oszukujmy się, dla takiej osoby jak ja to jest dosyć mało, jeśli chodzi o dźwiganie, więc sobie spróbujemy dołożyć jeszcze na przykład dwadzieścia kilo i zobaczymy. Zdaję sobie sprawę, że ta ławka ma trochę inną konstrukcję niż poprzedni model, więc tutaj nie będę szalał nie wiadomo jak z ciężarem, ale spróbuję te sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt sprawdzić, czy faktycznie nam się nie zarwie. Mam nadzieję, że się nie zarwie. osiemdziesiąt na sztandze plus powiedzmy osiemdziesiąt moja waga, czyli sto sześćdziesiąt. Sprawdzimy sobie, jak się zachowa nasza ławeczka. No i jak widzicie, przetrwała obciążenie sto sześćdziesiąt kilo. Zobaczymy, jak tam z tyłu wygląda, czy się nic nie stało. sto sześćdziesiąt można powiedzieć, że zaliczone obciążenia. Jak na razie jest wszystko ok, jeśli chodzi o oparcie. Tutaj macie ten spornik jeden i drugi. Spróbuję dołożyć jeszcze dziesięć kilo. Zobaczymy, jak to się zachowa. I teraz mamy stówę na gryfie plus moje osiemdziesiąt, czyli mamy sto osiemdziesiąt teoretycznie obciążenia tej ławki. Zobaczymy, mam nadzieję, że się nie zarwie. Jak widzicie, ławka przetrwała, jest w całości, nic tu za bardzo nie skrzypiało, nie wyglądało, jakby się miało za-, zarwać, ale w takich przypadkach wiecie, że to jest tylko moment. Niemniej jednak producent deklaruje sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt wytrzymała, więc nie jest też taka do końca drobna i do małych ciężarów, jakby się wydawało. Niemniej jednak, tak jak Wam mówiłem, jeżeli celujemy już od razu w duże ciężary, to trzeba sobie kupować od razu już sprzęt z troszkę wyższej półki, czyli na przykład K S G zero zero trzy, ale jeżeli ktoś szuka takiej ławeczki, bo jest bardzo dużo osób, które piszą na przykład mi w komentarzach, że ćwiczą sobie tylko hantle plus ławka, więc na przykład, żeby tutaj te sto pięćdziesiąt wyczerpać, no to macie na przykład, popatrzcie sobie, osiemdziesiąt kilo wagi plus dwa hantle po trzydzieści kilo, to jeszcze macie i tak zapas, a z hantlami trzydziestokilogramowymi możemy sobie zrobić fajny trening. I zaraz sobie właśnie przetestujemy ją z cięższymi hantlami. Kolejny test, tym razem skos i na hantlach, żebyście sobie zobaczyli, że na takich cięższych hantlach, tak jak mówiłem, też można sobie ćwiczyć. Mamy tutaj hantle trzydziestokilogramowe, czyli jest sześćdziesiąt kilo w hantlach i osiemdziesiąt kilo mojej wagi. Z takimi hantlami trzydziestokilowymi możecie spokojnie sobie zrobić nawet fajny trening klaty. Czyli mamy teraz sześćdziesiąt plus osiemdziesiąt jest sto czterdzieści kilo na tej ławeczce. Zobaczycie sobie, jak to śmiga, jeżeli chodzi o skos. Ogramy ją sobie jeszcze z boku, bo sporo osób się potem pyta, czy ta ławka się kiwa na boki przy treningu, na przykład z hantlami, ale nie wiem, jak moim zdaniem stąd widać, że jest bardzo stabilna, nic się nie działo, nawet jak zdejmowałem te hantle. Ustawimy sobie jeszcze to z boku, żebyście widzieli, jak przy takim ciężarze i przy hantlach się zachowuje na przykład ławka na skosie. Jak widzicie, trzymam sobie nawet u góry hantle, nic się nie rusza, także jest stabilna do treningu. Na skosie, na hantlach. Jak widzicie, wytrzymała ławeczka test sto osiemdziesiąt kilo, wytrzymała test na większych hantlach. Oczywiście to, że ja dźwigłem na niej sto, sto osiemdziesiąt kilo, nie znaczy, że teraz jeżeli będziemy ćwiczyć na niej przez rok na sto osiemdziesiąt kilo, to się z nią coś nie stanie, no bo producent też nam podaje wytrzymałość, też to jest na podstawie jakichś badań, wyliczeń, więc trzeba brać pod uwagę to, że skoro jej maks to jest sto pięćdziesiąt kilo, to tego się trzymamy. Dlatego też, tak jak Wam mówię, jeżeli ktoś szuka już ławki docelowo pod większe ciężary, to powinien sobie szukać wyższego modelu, a jeżeli na przykład zaczynamy trening siłowy, mało ważymy, czy na przykład ławeczki do, dla kobiet, czy ktoś szuka ławki na przykład w połączeniu z takimi regulowanymi hantlami, może mieć całą siłownię w domu, bo też bardzo dużym plusem jest to, że ta ławeczka waży dziesięć kilo, czyli jest bardzo leciutka.
i możecie sobie dwoma ruchami ją złożyć i schować pod łóżko. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Odkręcam sobie tutaj jedną śrubę i wykręcam sobie tą drugą i mogę sobie tą, i mogę sobie tą ławkę spokojnie złożyć, tak żeby zajmowała bardzo mało miejsca. Więc to jest też naprawdę fajna rzecz, bo możemy sobie ławkę gdzieś złożyć czy schować i mamy siłownię taką, że składa się z dwóch hantli i ławki. I w dowolnym momencie sobie ćwiczymy z ciężarami. Wymiary po złożeniu to jest osiemnaście centymetrów na, no powiedzmy sto dwadzieścia trzeba mieć miejsca. Bardzo lekkie, więc każdy sobie poradzi. Tak samo może się przydać, jeżeli ktoś ma na przykład wchodzi, w, jeżeli ktoś na przykład jest po jakiejś kontuzji, musi się rehabilitować, a z moim kodem zniżkowym taka ławka kosztuje około dwieście czterdzieści dwa złote, tam się będzie cena pojawiać, także też myślę, że nie jest to duża cena jak za ławkę treningową, z tym, że tak jak mówiłem, trzeba sobie brać pod uwagę, do czego ona jest. No producenci podają nam y, wytrzymałość sprzętu i po to właśnie ją podają, żeby każdy dobrał sprzęt pod siebie, żeby potem nie było pretensji. No nie oszukujcie, nie oczekujcie też, że kupicie ławkę za dwieście pięćdziesiąt złotych i będziecie mogli sobie na niej wyciskać sto trzydzieści kilo i robić jakieś ostre treningi na wyższych ciężarach. No to, to już trzeba kupować bardziej wzmacniany sprzęt. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o taki sprzęt kompaktowy do domu, to moim zdaniem ta ławka jest bardzo fajna, przy założeniu takim, że musimy wiedzieć, do czego ją kupujemy. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie tego sprzętu, to śmiało piszcie. Jeżeli chcecie, żebym zrobił jeszcze jakiś test, to dajcie znać, na pewno zrobię. Jeżeli chodzi o wykonanie, to jest to wykonane estetycznie, te gąbki są fajnie obszyte, wygodnie się na tym ćwiczy, także ja nie mam zastrzeżeń, tylko przesłanie tego filmu jest takie, że trzeba wiedzieć, po co się dany sprzęt y, kupuje. Na moim kanale poruszam różne tematyki sprzętu, jeśli chodzi zarówno o sprzęt jakiś taki bardziej profesjonalny, amatorski, więc czemu nie? Też część ludzi spyta o taki sprzęt. Nie od razu każdy tak jak ja robi siłownię w tysiącach złotych, tylko komuś wystarczy właśnie ławka, gumy treningowe albo na przykład same hantle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, mam nadzieję, że testy Wam się podobały. Ławka zostaje jeszcze jakiś czas u mnie, więc jak będziecie chcieli jakieś testy jeszcze zrobić, to zrobimy. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, hej.